Cześć, siemano, witajcie, jesteśmy, e, tak jak obiecałem, w kolejnym odcinku i jeżeli oglądaliście poprzedni odcinek, to będziecie wiedzieli, możecie się domyślać, czego dotyczy ten, bo tam tak niepewnie, ale powiedziałem, e, o czym przypuszczalnie będzie następny odcinek. No tak więc zapraszam do oglądania. Najpierw standardowa część unboxingowa. Tu paragon mieliśmy. I teraz przechodzimy, już zdjęta jest ta cała część. I teraz y, ukazuje nam się takie pudełko. Jakby ktoś się pytał, to towar jest kupiony używany, od, przeze mnie jest kupiony używany. I tutaj możecie sobie zobaczyć, co to jest. A jest to kolimator. Mm. Ma takie, takie jakby to powiedzieć, przybliżenia tutaj jeden trzydzieści dwa, czyli rozmiar tego jest, y, rozmiar tego to jest y, trzydzieści, trzydzieści, Boże święty, trzydzieści dwa milimetry. Tutaj mamy gumowe osłonki, gumową osłonkę z tej strony. Y, tutaj przyrządy do regulacji. Tutaj się patrzy. Zaraz wyczaję, jak zrobić, żeby włączyć. Co zrobić, żeby włączyć nasz kolimator? Aha, nie włączę, ok, bo nie ma baterii. Mój błąd. Tu mamy montaż na szynę dwadzieścia dwa milimetry. To jeszcze się, to jeszcze sprawdzimy. Tu jeszcze jest śrubka jedna. Zaraz pokażę Wam po krótkim cięciu, jak to będzie wyglądało na, na tym, na broni zamontowane. Tak więc teraz z czego się składa zestaw, to od razu Wam pokazuję. Ok, pudełko. To nie będzie potrzebne. I dostajemy takie cztery śrubeczki. Wszystko, mam nadzieję, będzie dobrze widoczne. O, takie cztery śrubki wkręcane na klucz imbusowy. Włożymy na bok. Montaż prawdopodobnie jest w tym miejscu. Przekłada się. Aha, a te cztery śruby, tak naprawdę dostajemy sześć śrubek, ja się pomyliłem, bo te śrubki są do ściśnięcia tutaj tego montażu na naszym tym, więc tutaj są jeszcze dwie. Poprzedni sprzedawca zamontował, żeby się nie odczepiło. Czyli jest sześć takich śrubek, dostajemy trzy takie baterie. Sam jeszcze nawet nie wiem, jak, jak je wpakować, ale zaraz wszystkiego się sam, da, sam dowiem i wam pokażę. No i oczywiście kolimator w pełni regulowany. Ma dwa kolory podświetlania. Mm.
Czerwony i zielony. Ogólnie to, co się wyświetla, to jest kropeczka. Myślę, że fajnie będzie wyglądał na mojej replice. A zaraz, zaraz się, zaraz się dowiecie. Zaraz wam pokażę. Teraz robię cięcie i do zobaczenia zaraz. Dobra, jesteśmy po przerwie. Teraz y, pokażę wam coś mniej więcej o nim. Tak jak teraz widzicie, tak się prezentuje na replice. Jest to y, M cztery od Specny. Naprawdę genialnie moim zdaniem się prezentuje. I Otek się też fajnie prezentował, ale moim zdaniem y, kolimatory zamknięte bardzo dużo fajniej wyglądają na M-kach, przynajmniej na M-kach. Tak więc to jest, o ile się nie mylę, to jest y, kolimator Comp M dwa. O ile się, jeżeli się mylę, to teraz prawdopodobnie tutaj pojawi się jakaś adnotacja, że się, że, że się pomyliłem i jest y, prawdziwa i, to, i będzie prawdziwa tego nazwa. Zdjąłem przyrząd celowniczy, bo po prostu tutaj można by jeszcze go wepchnąć, ale nie potrzebuję tego. E, Teraz tak, pokażę wam e, pokrótce, pokrótku, nieważne, e, jak, czy, może inaczej, drugą stronę tego kolimatora, gdzie wsadzić te baterie i co zrobić, żeby działał, jak go ustawić. Tak więc zacznijmy od tego, że musimy ściągnąć tą gumkę. Tutaj, o, tak, ściągamy ją bez problemu. Teraz odkręcając to, tą wieżyczkę, jeżeli mogę to tak nazwać, ukazuje nam się taki przedmiot, za pomocą którego jak mamy klucz płaski, śrubokręt płaski, przepraszam, możemy regulować, tutaj jest góra-dół. Ten jest akurat do, do góry i do dołu. A tutaj z, te, z tej drugiej strony mamy drugą wieżyczkę, też odkręcamy. I tutaj będzie do prawo-lewo. To też za pomocą śrubokręta płaskiego. A teraz to, po co jest to? To, jak odkręcamy, to tutaj nam się, o, oczywiście bateria. O, pokazują, to jest miejsce na dwie baterie. Tutaj mamy wejście, mam nadzieję, że będzie widać. Tutaj i wkładamy baterię tą w ten sposób, żeby ta mniejsza część była tak. I teraz do tej wieżyczki wkładamy drugą baterię w taki sposób, tak żeby ten chudszy łepek, ten węższy był na górze. I to wkręcamy w ten sposób.
Trochę za bardzo się odchyliłem. Mam nadzieję, że będzie widać. No i tak to mniej więcej wygląda. Tak sobie regulujemy. Tutaj ja mam klapkę taką, o. Wątpię, że się uda pokazać Wam, ale teraz pokażę Wam, jak włączyć sobie ten kolimator. Kolimator włączamy tak, że przekręcamy tutaj tym, yy, tą korbką, to tym, ten, tym suwakiem takim, yy, kółkiem, jeżeli mogę tak powiedzieć. I, yy, i stopniowo przełączając zwiększają nam się yy, tryby naświetlenia. Mamy tam parę trybów y, mocy świecenia tej, tej kropki, bo mamy kropki w dwóch kolorach, to już mówiłem, czerwonej i zielonej. Zaczyna się od najsłabszego, od najsłabszej czerwonej, idzie stopniowo do góry, do najmocniejszego i potem jest wyłączenie kolimatora i standardowo zaczyna się od, naj, od najciemniejszego, od najmniej świecącego zielonego, idzie do góry i potem znowu wyłączenie i tak właśnie działa ten kolimator. Ja teraz będę się zajmował już tym, żeby mm, go, jak to się nazywa, kalibrować. Będę kalibrował e, już mój karabin na kulkach dwudziestkach piątkach. Tak, takich używam właśnie. A, jeszcze jedna rzecz, której nie powiedziałem, że tutaj w środku mamy takie nacięcia, do których możemy włożyć specjalną szybkę zabezpieczającą. Ja chyba jej niestety nie mam, chyba właściciel nie dał, ale ja się w nią na pewno wyposażę, bo to jest zwykłe szkło. Chyba. O ile to nie jest już ta ta szybka. To będę musiał do niego napisać i się dowiedzieć. Tak więc ja Wam polecam kupić tą szybkę, ja też to zrobię. No, to by było na tyle w tym odcinku. Jak kolimator prezentuje się na tej broni, to możecie zobaczyć. A tak w ogóle robimy uzupełnienie do, do jednego z poprzednich filmików. Mm. Nie pokazałem ogólnie, jak wygląda broń, bo chcia chciałem pokazać, ale wiedziałem, że będę miał ten kolimator i chciałem po prostu, żebyście zobaczyli, jak już to wygląda praktycznie w ostateczności. No bo to jeszcze będą magazynki midcapy, ale to akurat nic nie będzie zmieniało. Tak więc mam nadzieję, że widać wszystko tutaj. Teraz jak możecie też zobaczyć, tak jak było w unboxingu lufy, to teraz lufa jest w tym miejscu. Mam nadzieję, że będzie widać. Jeżeli nie, to wstawię zdjęcie. No, więc naprawdę jest bardzo celna. Ja idę kalibrować i zobaczymy, jak będzie strzelał. Tak więc to już tyle na, na dzisiaj i cześć.